Zacząłem no, coś <noise> ty wiesz. W wywiadzie dla Real News PL zostałeś zapytany o najładniejszą uczestniczkę projektu Team X. Odpowiedziałeś, że jest nią Patrycja Mołczanow. No, Jak tak, zareagowały ja. na to inne dziewczyny z teamu i dlaczego to właśnie Patrycja góruje nad resztą dziewczyn z teamu? Jak zareagowały na te dziewczyny? Chyba nie było jakiejś reakcji na to, nie przypominam sobie. A dlaczego ja jest najładniejszą dziewczyną? No bo w sumie, nie wiem, jest jakby. W moim gustie, w moim typie i no, ten, y, najbardziej mi się można powiedzieć ze wszystkich y, dziewczyn podoba, no i to tyle. Okej, okay. y, <grym> odpowiedziałeś bardzo dyplomatycznie, ale jako, że jest to pytanie, które, y, z którego można odpalić cztery różne fronty, no, no, no to no. oczywiście pójdziemy w ten najbardziej y, ciekawy dla naszej widowni, mianowicie y, często y, robiąc, ro, gdzieś robiąc research o Tobie y, bardzo y, Wpadłem na bardzo wiele shotów, TikToków, właśnie, uh -huh. które robiłeś z Patrycją. Niektóre były takie, wiesz, przytulaśne. Generalnie, jak widzę cię obok niej i to tak progresuje z czasem, no. to wygląda to tak, jakbyście byli <gry> razem. Czy coś w tym jest? No, wiesz, co z boku może tak troszeczkę wyglądać, ale ogólnie to po prostu z Patrycją mamy bardzo dobry kontakt, nie wiesz, przyjaźnimy się w sumie. I no, dużo czasu spędzamy razem, nie? To teraz troszeczkę może mniej, bo ja przez te treningi jestem tak zachulany, że prawie mało co w tego czasu spędzam w domu. No ale przejaźni się z patrycją i w sumie to tyle, nie? No nie wiem, Może coś czas, jakby z biegiem czasu coś. Coś wyniknie? Co się stanie? Nie A powiedz mi, to... jak to jest to może inaczej, bo zanim no. przejdę do pytania, bo nie chcę ci tak od buta pytać. Na zasadzie, czy oficjalnie gdzieś tam były jakieś zbliżenia i tak dalej, do gdzieś tam rozpoczęcia jakiegoś związku z Patrycją? Ja o to pytam, bo bardzo dużo widzów, którzy są teraz aktualnie na, na naszym streamie, to są w większości właśnie widzki hmm. projektu Team X, hmm. więc jestem przekonany, że bardzo je to ciekawi, dlatego też będę o to pytał. Ale może zanim do tego przejdę, to może tak. W, czy w Team X jest ktoś, kto jest odpowiedzialny za kontent i za taką.